Cześć, witajcie na moim kanale, a w tym odcinku będzie rozbiórka stycznika z wózka widłowego. Pisaliście mi, żebym to sprzedał, ale powiem wam szczerze, że bardziej mnie interesuje rozbiórka tego niż sprzedawanie. To nie ma jakiejś tam większej wartości według mnie. Zobaczymy sobie, ile ma taki stycznik styków oraz jaką ma wagę. Tu mamy cewkę chyba zalaną czymś. Tu też jest cewka w jakiejś tam otulinie. Spróbujemy sobie to rozłupać. Trzeba zabezpieczenia ściągnąć, więc zaraz to zrobimy. Najpierw sobie zważymy tych jegomościów. 1 kilogram 550 gram, a to ma 2, razem 2 kg 250. I tak, weźmiemy sobie wkrętareczkę. Użyjemy sobie nowego zestawu wkrętaków. Zobaczymy, czy się uwalą, jak ostatni zestaw się też uwalił. Co najpierw zrobimy? Najpierw sobie odkręcimy tą oto śrubę. O kurde. Gówno. Miedziuszka. Tam już to nie dojdzie. No niestety to jest na magnesik. Tak. Nie mam tutaj kluczy od widza, więc sobie wezmę trzynastkę moją starą, beznadziejną. Zobaczymy, czy to odkręci. Coś tam idzie. Niestety, ale ostatnio sobie śrubokrętem przywaliłem w palca, zsunął mi się. No i niestety mam niewielką ranę. I tak właśnie trzymam te styczniki, bo się od niego boję teraz.
Śruby są na mosiądzu żółtym. Tutaj krzyżaki. Krzyżaki największe. Weźmiemy sobie ten oto zestaw. Sprawdzimy. No niby pasuje. Zobaczymy, czy to spełni swoje funkcje. Ładnie. Kiedyś kupiłem takie bity, że po pierwszym zakręceniu mi się ukręciły. Jak to zrobić? Tu jest to, to, to. Tu jest zawleczka. Czemu to jest tak? No i mamy styki. Śrubki pójdą do stali. Ciach. No i to jest to jeszcze. Kurde. Z tym będzie trochę problemu. Trzeba będzie młotkiem napieprzać. Zobaczymy, czy mi się potem uda. Teraz sobie weźmiemy to, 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 to tu. I przydałby się nam śrubokręt. Jest. Nie wiem, czy to tak ma schodzić, ale się udało. No ten śrubokręt to niestety, ale jest już taki przyszczerbiony, że jedna wielka masakra. Ciach, ciach. Dobra.
Trzy śruby na krzyżak. Dobra. Raz, dwa, trzy. O matko święta. To trzeba tutaj rozbić, masakra. Takiego styku to ja jeszcze nie widziałem nigdy. Zobaczcie sobie, jaki długi. Trzeba będzie tutaj przeciąć go. Tutaj i tutaj, dlatego żeby on się szybciej nagrzał i wtedy już bardzo ładnie wyskoczy. Magnesiki są też. Na złom pójdą. Czemu to nie chce wyjść? To trzeba było chyba tak zrobić. Tu jest tuleja, tu jest styk. Też trzeba będzie to poprzecinać. Trzeba będzie to uciąć tutaj na pół, żeby się styki lepiej nagrzały. Tu jest styk. Tu też jest styk, to będzie problematyczne do odpalenia. Może sobie zrobimy filmik z odpalania tych styków. Jeszcze nie wiem, jak będziecie chcieli, to oczywiście taki filmik może się pojawić. Dobra, jest. I zostało to ostatnie.
Tyle mamy styków. I zaraz sobie będziemy to ważyć. Uwaga. Raz, dwa, trzy. Styków mamy 485 gram. Jest to naprawdę bardzo dobry wynik, 20% z masy. Dodatkowo miedź, pobiał 56 gram i dwie nakrętki, 8 gram mosiądz żółty. Cewek nie będę rozbijał. Zrobię filmik oddzielny z wypalania tego czegoś. I wtedy Wam podam wynik, ile wyszło z cewek, bo żeby to rozłupać, trzeba naprawdę się namocować. Jeżeli podobał Wam się mój film, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się. Cześć!